Witajcie. W dzisiejszym odcinku skupimy się na ciele, na tym, dlaczego świadomość ciała jest ważna i w jaki sposób ją rozwijać. Przez chwilę zastanów się, jaki jest Twój stosunek do Twojego ciała i czy to jest relacja oparta na przyjaźni. Czy traktujesz swoje ciało z szacunkiem? Czy słuchasz sygnałów, które ono Ci wysyła? Często względem ciała mamy wiele oczekiwań dotyczących tego, jakie ono ma być, jak chcielibyśmy się czuć. I często, szczególnie w trakcie choroby, jest nam bardzo trudno nie żyć w głowie, tylko realnie otworzyć się na to, aby czuć. Tymczasem ciało jest Twoim olbrzymim sprzymierzeńcem do tego, aby zdrowieć. To dzięki ciału masz informacje dotyczące tego, jak naprawdę czujesz się. To w ciele masz emocje, w ciele odczuwasz stres. Szanując swoje ciało, tak naprawdę uczysz się szacunku do siebie, swoich granic i akceptacji tego, jakim jesteś naprawdę. Świadomość ciała to proces. Możesz to rozwijać każdego dnia. Dlatego chciałabym pokazać dziś dwie praktyki, które regularnie stosowane pozwolą Ci zaprzyjaźnić się i poznać lepiej ze swoim ciałem. Zaczniemy od praktyki ruchowej, która może być Twoim rytuałem na dzień dobry. Te parę minut każdego dnia pozwoli Ci obudzić się i zaktywizować. Zaczynamy. Stań na szerokość barków, naturalnie wyprostowując plecy, wyciągając głowę ku górze. I zamknij oczy. Połóż jedną rękę na brzuchu, drugą rękę na klatce piersiowej. I zwróć uwagę na to, jak się czujesz. Zobacz, jaka jest Twoja pogoda wewnątrz. I przyjmij to do wiadomości. Możesz teraz wyobrazić sobie, że jesteś jak roślina i z Twoich stóp wyrastają korzenie, które sprawiają, że stoisz jeszcze stabilniej, że czujesz takie ugruntowanie. I z każdym wdechem te korzenie mogą sięgać dalej i głębiej. Pozwól sobie to poczuć. Zwróć uwagę na wrażenia w stopach, które odczuwasz. I teraz otwórz oczy i opierając się na stopach, zacznij powoli uginać kolana. Ten ruch sprawi, że całe Twoje ciało zacznie się trząść. I pozwól sobie, żeby to trzęsienie przeszło na całe Twoje ciało, by je budziło, aktywizowało.
Zobacz, czy czujesz jakieś miejsce w Twoim ciele, które jest zastane, które potrzebuje się poruszyć. I pozwól sobie, żeby to trzęsienie tam dotarło. Więc trzęsą się Twoje nogi, to trzęsienie przechodzi na Twoje plecy i kręgosłup, porusza rękoma, Twoją głową, rozluźnia Twoją żuchwę. Możesz zamknąć oczy i pozwolić sobie poczuć, jak ten ruch wpływa na Ciebie. Jak Twoje stawy rozluźniają się, jak Twoje ciało puszcza napięcie. Pamiętaj o oddechu. To trzęsienie możesz dostosować do tego, jak czujesz się dziś. Może chcesz trząść się odrobinę mocniej, a może to będzie bardzo delikatne. Może jest jakaś część ciała, która potrzebuje się potrząść. Może Twoja ręka, obydwie ręce, może Twoja głowa. Możesz zamknąć oczy i pozwolić sobie poszaleć z tym. Tak, żeby Twoje ciało naprawdę poczuło przyjemność z tego ruchu. Żeby mogło się tym pobawić, poczuć lekkość. I możesz wyobrazić sobie, że tym trzęsieniem, tym ruchem zrzucasz z siebie wszystko, co jest Ci niepotrzebne. Zrzucasz to w dół, w dół, w dół, w dół. Cały stres, potrzebne napięcia, niepotrzebne sprawy, które są już za Tobą. Cały czas oddychając. Aktywnie oddychając. I znajdź teraz takie maksimum tego ruchu. Twoje maksimum na teraz. Zobacz, gdzie jest Twoja granica na teraz. I powoli zacznij to wygaszać. Powoli. Twoje ciało zatrzymuje się. Zamknij oczy i przez chwilę zobacz, jak jest teraz. A następnie otwórz oczy, rozszerz swoje ramiona, wyciągając ręce do tyłu. I biorąc wdech, wyciągnij ręce ku górze. Wyciągając się, rozciągając plecy i na wydechu opadnij w dół. Czy bierzesz wdech, wyciągasz ramiona do tyłu. Na wdechu wyciągasz je ku górze.
Jeśli z jakiegoś powodu ten ruch nie jest dla Ciebie wygodny teraz, możesz wykonywać to ćwiczenie w takiej wersji, że otwierasz ramiona szeroko i na wdechu opierasz się na swoich ramionach. Wdech i wydech. Zakończymy ten poranny rytuał czymś bardzo przyjemnym, czyli małym automasażem. Pamiętaj, że zawsze możesz zrobić dla siebie coś dobrego. Potrzebne są Ci tylko Twoje dłonie. I bardzo delikatnie zacznij dotykać swojej twarzy, aktywizując całą powierzchnię skóry. Delikatnie dotknij głowy, ramion. Możesz w ten sposób delikatnie obudzić całe ciało. A następnie możemy zwiększyć ten ruch i skorzystać z naszej pięści, ale na takim bardzo luźnym nadgarstku i zacząć delikatnie opukiwać jedną część ciała. Więc klatka piersiowa, następnie ręka, następnie jedna noga i weź drugą pięść na luźnym nadgarstku. Zacznij opukiwać jedną część klatki piersiowej, dłoń, brzuch, pośladki, noga, budząc całe ciało. Na chwilę zamknij jeszcze oczy. Możesz zrobić teraz coś takiego, na co Twoje ciało ma ochotę. Może jeszcze przeciągnąć się, wyciągnąć. To mogą być dowolne ćwiczenia, które pasują Tobie, ale ważne, żeby robić to każdego dnia. Drugim ćwiczeniem, które pozwala rozwijać świadomość ciała, jest skanowanie. Skanowanie ciała to praktyka, która z jednej strony może działać odprężająco, relaksująco, z drugiej strony jest świetnym sposobem na to, żeby otworzyć się na to, co czujesz w swoim ciele i dać sobie troszkę przestrzeni, żeby ze sobą pobyć. To ćwiczenie wykonujemy na leżąco. Potrzebujesz matę albo dywan, możesz położyć się na łóżku. Jeżeli z jakiegoś powodu nie chcesz się kłaść, możesz to ćwiczenie robić na siedząco. Zadbaj o to, żeby mieć takie miejsce, w którym czujesz się wygodnie, w którym nikt Ci nie będzie przeszkadzać. Wyłącz telefon. Możesz przygotować poduszkę, podłożyć ją pod głowę albo pod kolana, ponieważ to pozwoli odciążyć Ci plecy. Może przydać się także koc, którym przykryjesz się, aby nie było Ci chłodno. To zaczynamy.
Połóż się na plecach. Twoje ręce są skierowane dłońmi do sufitu, a Twoje nogi naturalnie opadają na zewnątrz. Skup swoją uwagę na tych miejscach, które dotykają podłoża. Zwróć uwagę na Twoje stopy, nogi, pośladki, plecy i głowę. Poczuj swoje ciało w całej jego długości i szerokości. Poczuj, jak Twoje ciało jest stabilnie podtrzymywane przez podłoże, na którym leżysz. Przekieruj teraz swoją uwagę na oddech. Przez chwilę tylko oddychaj, zauważając pojawiające się wdechy i wydechy. A następnie przepłyń swoją uwagą do lewej stopy. Zwróć uwagę, jakie wrażenia odbierasz w lewej stopie, co czujesz. To mogą być bardzo subtelne wrażenia, ciepło, zimno, mrowienie, ucisk. Niezależnie od tego, co to jest, zauważaj. A następnie przesuń swoją uwagę wyżej, na kostkę i zwróć uwagę na swoją łydkę, na wrażenia, które odbierasz z powierzchni skóry i z wnętrza Twojej łydki. Następnie przesuń uwagę na kolano. Zwróć uwagę na swoje udo w całej jego długości, na powierzchni skóry i wewnątrz. A następnie skieruj swoją uwagę na lewe biodro i przepłyń swoją uwagą do prawego biodra, a następnie w dół, do prawej stopy. I zwróć uwagę, jakie wrażenia odbierasz w prawej stopie. Co czujesz w podeszwie stopy, palcach, zauważając wszystkie subtelne sygnały i wrażenia.
Następnie przekieruj uwagę wyżej na kostkę i na łydkę, na tę część łydki, która opiera się o podłogę i górną część łydki. Następnie skieruj uwagę na swoje kolano i na udo w całej jego długości. Twoje udo na powierzchni skóry i wewnątrz. Przekieruj teraz swoją uwagę na obszar miednicy. Zwróć uwagę na swoje pośladki i na wszystkie wrażenia, które odczuwasz w tej części Twojego ciała. Być może nie odczuwasz nic szczególnego. To też jest zupełnie normalne. Zauważaj to, co jest teraz. A następnie przekieruj swoją uwagę na dolny odcinek kręgosłupa i punkt po punkcie skanuj swój kręgosłup. Następnie rozszerz swoją uwagę na obszar całych pleców, odbierając wszystkie wrażenia, które odczuwasz w tej części Twojego ciała. Skieruj teraz swoją uwagę na ramiona i przepłyń uwagą w dół do dłoni. Jakie wrażenia odczuwasz w swoich palcach, opuszkach, wnętrza dłoni? I przekieruj swoją uwagę wyżej na nadgarstki, przedramiona, łokcie i ramiona. A następnie skieruj swoją uwagę do brzucha. Zobacz, jakie wrażenia odczuwasz w tej części swojego ciała. Być może czujesz oddech, być może jakieś wrażenia związane z trawieniem. Zauważaj wszystko to, co się pojawia teraz. Przesuń uwagę wyżej na obszar Twojej klatki piersiowej. Możesz zauważyć delikatny ruch żeber, to jak Twoje płuca napełniają się powietrzem, być może bicie Twojego serca.
Zwróć teraz uwagę na swoje gardło i szyję. A następnie przesuń uwagę wyżej na obszar głowy, tę część Twojej głowy, która opiera się o podłoże i Twoją twarz. Zwróć uwagę na miejsce między brwiami, na Twoje czoło, skronie, policzki. Zwróć uwagę na oczy, brodę, żuchwę, Twoje usta i wrażenia wewnątrz ust i Twój nos. Może czujesz delikatny powiew powietrza, które wpada i wypada przez Twój nos. I przez chwilę skup swoją uwagę na oddechu. Biorąc wdech i wydech, z każdym wydechem rozluźniając się odrobinę bardziej, odrobinę bardziej zatapiając się w podłoże. Pozwól, aby ten oddech kołysał Cię, pamiętając o tym, że oddech jest Twoim sprzymierzeńcem na co dzień i w każdej chwili możesz korzystać z niego, aby odrobinę uspokoić się i zrelaksować. To ćwiczenie powoli zmierza do końca. Daj sobie chwilę, żeby delikatnie poruszyć się palcami u rąk, u stóp, nie przyspieszaj tego. Daj sobie jeszcze chwilę, żeby naturalnie rozbudzić się, tak jakby to był początek dnia, jakbyś dopiero zaczynał, zaczynała ten dzień. Starając się zachowywać właśnie taką uważność na ciało, na wszystkie subtelne sygnały, które odbierasz przez dalszą część tego dnia. To są proste ćwiczenia, ale wymagają praktyki. Daj sobie czas, żeby robić je regularnie i zwyczajnie sprawdzić, jak działa to na Ciebie. Czy w jakiś sposób to na Ciebie wpływa, czy to coś zmienia. Po prostu sprawdź. Dajcie znać w komentarzach, czy robicie, czy praktykujecie i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Do zobaczenia.